To pewnego rodzaju profity, tylko chodzi o to sam, kto teraz jest premierem i jak powiedzmy premier może dominować nad, nazwijmy to, Radą no, Ministrów. No to nie ukrywajmy, że to jest trochę obłudne myśli, że tak naprawdę ministrowie mają pewnego rodzaju bardzo dużą autonomię, mają więc raczej ją skromną, mogą robić do, mają wolność raczej do, a nie od.
Mhm.
Znaczy, no.
Znaczy, ja też chciałem powiedzieć, że ministrowie to y, nie zawsze są tylko ludzie, których przy, przywiezie e, premier ze sobą, ponieważ jest specyfiką jednak, e, że e, systemu parlamentarnego, że często są, są rządy koalicyjne. Wtedy ministrowie reprezentują konkretną partię i nie można tak po prostu wyrzucić e, ministra, ponieważ no, premier ryzykuje wtedy zerwaniem w ogóle większości.
E, to,
Znaczy, czy,
A to może najpierw Dominik, bo jeszcze chciałeś coś powiedzieć.
no to nie, może powiedzmy najpierw, bo to...
znaczy chciałem powiedzieć, że jednak w sumie można w obecnych czasach, patrząc na przykład na rząd Donalda Tuska, że możemy na przykład wywalić yy, na przykład wice, znaczy minister, czy wiceminister sprawiedliwości związany z koalicją obywatelską, który dokonuje pewnego rodzaju, no nie ukrywajmy, że pewnego rodzaju zgodnych z prawem, bo ale lecz niestety można powiedzieć pewnego rodzaju tyle patologii, co bardziej nazwijmy to rzeczy związanych nie bardziej powiedzmy, że, znaczy do, do meritum, że rzeczy, które są nie do końca widziane dobrze publicznie, na przykład związane z mieszkaniami. Kiedy mamy sytuację nagle, że ten sam wiceminister powiedzmy z Koalicji Obywatelskiej może to robić i jakby tam nie ma żadnego, powiedzmy, nawet nie ma żadnej reprymendy od premiera, nagle mamy sytuacje związane z, nazwijmy tym samym ministerstwem, ale z y, wiceministrem z lewicy tymczasem, kiedy tam dokonuje się powiedzmy, że zapłacił cztery tysiące złotych, to są w ogóle marginalne sprawy, patrząc na sumie y, kilometrówki w polskich partiach politycznych, płaci cztery tysiące za wyjazd tam powiedzmy do Chorwacji i jest od razu dymisjonowany i od razu, od razu praktycznie, z dnia na dzień. Już nawet nie mówiąc o ministerstwie, o, ministerstwie, o Ministerstwie Edukacji Wyższej, w sumie obu, bo i zarówno minister, w sumie już nie pamiętam jak on miał, ale już został powiedzmy zdymisjonowany. Tak samo nie mówiąc w sumie już tak naprawdę o, jeszcze był chyba trzeci, ale już nie pamiętam. Znaczy było dwóch ich, w sensie był, tak, tak, tak.
Dobra, nie musisz podać przykładów, ale rozumiem, no.
No ale wiadomo, że to nie do końca, że jednak premier ma w Polsce na tyle dominującą przewagę, że może sobie po prostu zrobić, widzi, tak naprawdę jego widzimisię odnośnie tego, co, co mu się podoba, co mu się nie podoba i kogo chce wrzucić, a kogo nie chce wrzucić, a czy kogo nawet będzie chciał wyrzucić z tego rządu, po to, żeby dostać taką powiedzmy przewagę w przyszłości, albo żeby ktoś na przykład nie był jakiejś kontroli, żeby dane, dane ministerstwo było kompletnie zdominowane przez daną partię polityczną, na przykład koalicja obecna zdominowała w obecnych czasach minister sprawiedliwości.
Mhm.
No ale to już jest taka... Ale to też jakby ciekawe, bo tu widzę, że bardzo hopistowsko podchodzicie do tematu, czyli ludzie to paskudy i jednak chcemy powiedzmy, jak można powiedzieć, kontrolować. To jest bardzo ciekawe, nie, uk- nie ukrywam. Jednak widzę, że jako prawnicy bardzo się zajmują przywiązacie jako powiedzmy taki To liberalnie, ale też chciałem się odnieść do jednak tego, powiedzmy, efektu, znaczy do, chciałem się odnieść do tego podziału odnośnie społeczeństwa i jakby pewnego rodzaju, nazwijmy to pewnego rodzaju, na przykład odnośnie tego case'u z Pomorza, odnośnie powiedzmy lobowania za drogą ekspresową. Jakby też na przykład w Stanach Zjednoczonych też nawet bardziej bym powiedział, że się lobuje za pewnymi takimi społecznymi rzeczami, na przykład kwestia z fabryką y, sprzętu militarnego w Limie, gdzie rzeczywiście w czasach, kiedy rzeczywiście doszło do powiedzmy przed jeszcze dwa tysiące ósmym, albo nie pamiętam, czy w dwa tysiące ósmym, albo było po dwa tysiące ósmym roku, kiedy rzeczywiście kryzys gospodarczy, kiedy rzeczywiście było tragi, tragicznie gospodarcze w Stanach Zjednoczonych, bo, y, senatorowie, a czy nie senatorowie, tylko y, reprezentanci z Limy, y, dokonali powiedzmy nawet ponadpartyjnego y, po prostu sprzysiężenia, po to tylko, żeby uratować te zakłady produkcyjne, po to, żeby ludzie mieli pracę. I rzeczywiście do dzisiaj to, powiedzmy sobie szczerze, plusuje i jakby to cały czas rośnie. Nawet patrząc powiedzmy do Niemiec, do federacji, do, no nie do Niemiec, jeżeli chodzi powiedzmy już nawet do Landów niemieckich, gdzie tak naprawdę Niemcy mają mniejsze zdolności produkcyjne i jeżeli chcielibyśmy na przykład patrzeć tak naprawdę jako już krajowo, tak patrzmy wyższego tak jakby poziomu, że nie możemy patrzeć na Niemcy jako godnego sojusznika, rzeczywiście nie możemy na nich polegać, bo nie mają zupełnie żadnych zdolności produkcyjnych. Nie moglibyśmy po prostu polegać na, na Niemcach w taki sposób jak Stany Zjednoczone. Wiadomo, że ten potencjał jest nierówny, ale chociażby samą chęć, że tak naprawdę rozwijania swojego potencjału gospodarczego, militarnego i tak naprawdę zaufania, nazwijmy to tak, pomiędzynarodowego. Nie możemy polegać na Niemcach po prostu. Nie są kompetentnym sojusznikiem, na którym możemy polegać.
A nie wiem, co mają Niemcy do formy rządów.
Znaczy ogólnie systemu parlamentarnego możemy to nazwać, że...
Bo też mówiłeś o senatorach, no to w zasadzie to jest parlamentarne, no to senatorowie są super w takim razie, tak?
Znaczy, znaczy, znaczy chodzi mi tak naprawdę... Chodzi mi tak naprawdę sam jakby systemowo rozwiązanie, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, że nie negujemy tego, że parlament jest potrzebny, tylko przedstawiamy to, że rzeczywiście potrzebujemy pewnego rodzaju, nazwijmy to pewnego rodzaju trójpodziału władzy realnego, bo nie możemy dać sądownictwa do systemu, pra- chciałem polskiego jeszcze myśl, nie
Mhm. No tak, wiadomo. Mhm.
Minutka.
możemy dać sądownictwa tak naprawdę w tak naprawdę walkę polityczną, bo zostanie zniszczone przez zarówno prezydenta, jak zarówno, jak zarówno parlament.
Mhm.
Uważam, moim zdaniem sądy powinny być poza systemem, one go powinny kontrolować, ale nie powinny jakby być tak naprawdę narażone na kompletną walkę tak naprawdę ze strony parlamentu oraz, oraz instytucji prezydenta.
Mhm.
No to tutaj właśnie akurat przykład systemu prezydenckiego w systemie amerykańskim jest akurat antyprzykładem tego, co powiedziałeś, dlatego że w systemie amerykańskim ze względu na to, że tak jest, a nie inaczej skonstruowana, skonstruowane funkcjonowanie legislatywy, to znaczy, że, że tam muszą, że tam partia druga może wszystko blokować, że tam jest bardzo długi proces ustawodawczy, tak naprawdę ten, te, te, ta część władzy jest jest zdyskwalifikowana z funkcjonowania, funkcjonowania w zasadzie zgodnego z tym, z tymi założeniami, a poza tym w systemie właśnie amerykańskim sądy odegra, odgrywają coraz większą rolę, zresztą To wynika też z specyfiki systemu prawnego kultury common law, ale dalej ta rola jest wręcz w niektórych przypadkach większa niż tych pozostałych dwóch władz. Natomiast odnosząc się jeszcze do kwestii amerykańskiej, tutaj było odniesienie się do, tej, do tych przykładów jakichś związanych z, z, z tym lobowaniem interesów. Natomiast pragnę zwrócić uwagę, że ten, ten system amerykański z punktu widzenia władzy ustawodawczej, on sam w sobie jest coraz bardziej niereprezentatywny, dlatego że sztywny, sztywna, sztywny model, jakim, w jakim jest czterystu trzydziestu, czterystu trzydziestu pięciu reprezentantów i stu senatorów, znaczy akurat Senat to jedno, ale jest Izba Reprezentantów, w której coraz, więk-, coraz wyższy jest ten, coraz wyższa jest ta norma przedstawicielstwa, bo przecież obywateli amerykańskich jest coraz więcej, też następuje imigracja pomiędzy stanami i tego nie rekompensują podziału, zmiany liczby mandatów, które się dzieją co, co dziesięć lat i w ten sposób mamy sytuację, w której dany reprezentant e, reprezentuje taką du- dużą grupę spo- społeczeństwa, że często po prostu to się nie pokrywa z rzeczywistą, e, z rzeczywistym, z rzeczywistym przekonaniem, a zresztą w systemie amerykańskim jest jeszcze taki problem, że ci reprezentanci są wybierani w jednomandatowych okręgach wyborczych i mamy na przykład okręgi, w których taki reprezentant, jeśli jest na przykład kandydat trzeciej partii, zdobywa powiedzmy czterdzieści osiem procent i, i w takim razie on nie reprezentuje większości społeczeństwa i nie reprezentuje tej woli właśnie demokratycznej. Natomiast jeszcze ostatnia rzecz, którą się chciałem odnieść do tej kwestii, to do tej kwestii e, e, Rady Ministrów, tak, i tego, że de facto tam faktycznie rolę wiodącą ma premier. Różnica pomiędzy systemem parlamentarnym, no gabinetowym, a systemem prezydenckim jest taka, że w, w każdej sytuacji tą, to ko- może egzekwować, egzekwuje i tak mimo wszystko parlament. To znaczy partia na przykład wchodząca w skład koalicji ze względu na odwołanie jakiejś osoby może z tej koalicji wyjść. Może być taka sytuacja, w której część powiedzmy posłów zbuntuje się przeciwko odwołaniu jakiemuś, tak, i na przykład nad jakimś wnioskiem o wotum nieufności, tak, i poprze ten wniosek. Czyli ta kontrola parlamentarna jest, a, za, a tym samym większa odpowiedzialność. Natomiast w systemie prezydenckim, takim jak system amerykański, gdzie egzekutywa jest skupiona tylko w głowie prezydenta, a prezydent wybiera sobie kogo chce, to mamy sytuację, w której tej odpowiedzialności nie ma. To zresztą widzimy na przykładzie obecnej administracji, gdzie e, prezydent, powołując poszczególne osoby, potem je, póki, no może no akurat nie obecnej administracji, tylko pierwszej administracji obecnego prezydenta Trumpa, że on powoływał jakieś osoby, potem po kilku miesiącach te osoby się okazywały, że realizowa-, realizowały politykę niezgodną z prezydentem, on je odwoływał i e, tak naprawdę nie, nie wiązało się to z żadną odpowiedzialnością za politykę i po prostu wskazywał nowe, kolejne osoby i tak to się e, w sposób chaotyczny i nieuporządkowany działo. Także myślę, że system parlamentarny w tym zakresie jednak lepiej swoją funkcję spełnia.
Znaczy, tutaj chciałem się odnieść jeszcze powiedzmy do tego systemu, powiedzmy jeszcze odnośnie powiedzmy pewnego rodzaju rotacji wyborczej, pewnego rodzaju jak podzielni.
Mhm.
Nie odnieśmy się zupełnie, jakby to jest kwestia powiedzmy negocjacyjna odnośnie tego, jak to miałoby wyglądać kwestia powiedzmy podziału, podziału mandatów, ile miałoby ich iść.
Okej.
Nie ukrywamy, rzeczywiście musimy to przyznać, że niektóre systemy akurat niekoniecznie się odwołaliśmy do tego w systemie amerykańskim, rzeczywiście nie uważamy, że to jest najlepsze rozwiązanie, musimy się akurat z nami z wami tym zgodzić. Rzeczywiście powinniśmy uważać, że tych mandatów powinno być więcej, no ale to jest jakby systemowo powiedzmy już przyjęte pewnego rodzaju w Konstytucji Stanów Zjednoczonych.
Mhm.
Rzeczywiście raczej tego nie będzie zmiany, ale Jest związane z tym, że jednak w Stanach Zjednoczonych de facto nie ma partii politycznej, tylko są bardziej ugrupowania. I to, że tak naprawdę sami senatorowie są stricte pochodzą z okręgów, powiedzmy zrzeszają się powiedzmy w Partii Demokratów albo Partii Republikanów, ale samo stricte tak naprawdę, że nie ma jakby, możemy być zarówno, wpisywać się naprawdę, na przykład sam Trump był y, w latach dwutysięcznych, nawet w sumie wcześniej, w tak naprawdę nie tyle zrzeszeniu, co tak naprawdę w, nazwijmy to pewnego rodzaju, no zrzeszenie demokratów nazwijmy to, bo to nie jest jakby partia polityczna. Po prostu to jest zrzeszenie, które możemy rzeczywiście tak samo brać udział brać w prawyborach. Po prostu musimy się napisać na listę, na przykład bo zarówno demokraci, jak i republikanie mają listy swoich, powiedzmy, yy, swoich zwolenników w danych stanach, czyli rzeczywiście te osoby potem mogą brać udział w, pre, w pre, prawyborach do, do systemu do, na prezydenta. I to są bardziej, nazwijmy to, partie w Stanach Zjednoczonych to jest bardzo, nazwijmy to, nie, jest, nie ma to odniesienia jeden do jeden do partii politycznych w Polsce albo w Europie ogólnie, bo jednak y, partie europejskie mają bardzo silny tak naprawdę y, dyscyplinę partyjną, gdzie tak naprawdę partia decyduje, kto może być potem prezyd- może być y, posłem albo senatorem, a kto nie. Natomiast w Stanach Zjednoczonych istnieją specjalne funkcje, na przykład whipowie, którzy są tak naprawdę od, od, dedykowanymi osobami, które odpowiadają za dyscyplinę partyjną, posiadają materiały na danych senatorów, posiadają dodatkowo jeszcze, yy, mogą tak naprawdę listę osób, które wpłacają na dane, na dane powiedzmy, znaczy, które wspierają dane powiedzmy ugrupowania, czy nie tyle ugrupowania, co dane osoby w, w czasie kampanii yy, wyborczej. Tak samo w Wielkiej Brytanii posiada jest dodatkowa osoba, czyli whip, która decyduje, kto decyduje, tak naprawdę pilnuje dyscypliny partyjnej. W Polsce czegoś takiego nie ma, bo w Polsce jednak yy, są to powiedzmy nawet nie wiadomo, czy są takie osoby, tylko jednak prezes danej partii, danego ugrupowania decyduje, dana, da, powiedzmy ma największą władzę.
Zanim jeszcze w sensie będziesz w kontekście musiał odnieść do, do innego z waszych argumentów, potem będziecie mogli wrócić do tego. Wasz argument odnośnie z, e, tego wyborów wygranej prezydenckiej o włos, czyli że ktoś wygrywa na przykład pięćdziesiąt, na przykład przewagą jednego procenta. Szczerze mówiąc, nie do końca rozumiem tego argumentu pod względem merytorycznym. Z, przy, większość jest po prostu naj, jest fundamentem demokracji. Y, oczywiście, że zawsze będzie olbrzymia część społeczeństwa, która będzie po prostu niezadowolona z wyniku i system parlamentarny wcale nie jest od tego lepszy. Po prostu różnica jest taka, gdzie zamiast jasnego zwycięzcy i jasnego przegranego, tam będzie wiele koalicji i po prostu jeden wielki chaos.
Mhm, okej.
Zamiast, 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 zamiast uporządkowanej grupy ludzi, yy, którym się po prostu wynik nie podoba.
E, dobra, no to najpierw, e, no to jeżeli chodzi o wybór prezydenta, no to tutaj chodzi oczywiście o tą drugą turę, tak? Czyli po prostu ludzie wybierają mniejsze zło i na tym to polega, więc to prowadzi do mniejszego pluralizmu, prawda, w polityce państwa, ponieważ e, kandydat, który reprezentuje tak naprawdę trzydzieści procent na przykład społeczeństwa, a reszta po prostu zagłosowała na niego w drugiej turze dlatego, bo woli go niż tego drugiego, no to nie będzie reprezentowana dobrze, prawda, no bo ten kandydat wie, że i tak w drugiej, na przykład w drugich w wyborach na drugą kadencję też i tak mógłby wygrać, prawda?
Tak.
Nawet mając tylko trzydzieści procent poparcia, więc nie będzie dbać o resztę na przykład. A poza tym, jeżeli chodzi o też ten brak pluralizmu w parlamentarnym, no to to jest kwestia tak naprawdę wyborów, no bo oczywiście mamy różne systemy i um, możemy na przykład wybrać system, gdzie nie wiadomo jeszcze w ogóle, ile mandatów przypada na dany okręg wyborczy przed wyborami. Są takie systemy, prawda? Że dopiero po wyborach, w zależności od tego, ile osób zagłosowało w danym okręgu, tyle mandatów przypada na dany okręg i to wtedy też prowadzi do większego pluralizmu. A jeżeli mówisz o tym, że właśnie skoro ktoś został wybrany drogą większości, to powinien mieć taką władzę, no to też mogę mówić w takim razie o tym, że ten system proporcjonalny, prawda, który nie jest wcale taki fajny, nie popieram go tak bardzo, jest też dobry i te partie powinny rządzić, ponieważ zostały wybrane w sposób demokratyczny. No to też jest taki argument. Ja go nie akceptuję, ale wiesz, o co mi chodzi. Ja jednak dążę do tego pluralizmu i myślę, że ten system parlamentarny jest lepszy pod tym względem po prostu.
Rozumiem. Jeszcze tutaj były pytania ze strony prawa.
Jeszcze chciałem się odnieść e, dosłownie.
Mhm.
Ja się mm, już tam nawet zgubiłem trochę wątek, ale odnośnie chyba tam mówiłeś coś, mógłbyś na chwilę jeszcze tak powiedzmy co jeszcze mówiłeś, bo tak się chciałem jeszcze skupić, bo tego powiedzmy środkowy argument, który użyłeś na, w środku swojej wypowiedzi, tylko nie pamiętam.
Mhm. Tej teraz, tak?
Tak, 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 tak.
No, że druga tura wyborów po prostu.
Tak, odnośnie tego, nie możemy zakładać, że jeżeli wprowadzimy system prezydencki w Polsce, nie możemy zakładać, że to będzie tak samo wyglądać, bo to jest błąd ekologiczny. Bo nie możemy zakładać tak nawet historyczny, że nie możemy zakładać, że będzie tak samo. Musimy, możemy też założyć, że będzie zupełnie inaczej, bo jednak dokonujemy tak istotnych zmian ustrojowych, że rzeczywiście partie polityczne będą musiały się do tego dostosować w jakiś sposób. Możliwe, że nawet dojdzie do takiego sposobu, że będą wystawiać takich kandydatów na tyle centrowych, że nawet nie będzie drugiej tury, tylko albo będzie wyglądało tak, że będzie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, a reszta tak naprawdę nie będzie miała w ogóle jakkolwiek yy, poparcia społecznego w Stanach Zjednoczonych. Że może do takiego, takiego systemu dojść.
Tylko że to na końcu powiedziałeś, że tak wygląda jak w Stanach Zjednoczonych, no to właśnie no ale to wynika, ale to z czego to wynika, że to tak jest w Stanach Zjednoczonych?
Znaczy może, ale niekoniecznie.
Z tego, że ten system jest tak spetryfikowany, że tam opcja pod tytułem trzecia partia, czy siła polityczna, która jest poza tymi dwoma, jak ty powiedziałeś, ugrupowaniami, nie ma y, racji bytu, dlatego że ten system jest tak skonstruowany, że tam y, regulacje nawet już na poziomie stanu zakładają, że są tylko te dwie formacje, tak? One są, jakby te dwie partie, one są już wplecione w ten system nawet ustrojowy. I to nie jest koniecznie coś dobrego w sytuacji, w której, e, w sytuacji, w której e, e, powiedzmy na przykład wybiera się przedstawiciel, wybierany jest przedstawiciel e, w prawyborach, tak, który reprezentuje i to oni też są wybierani bardzo często minimalną większością, na przykład mają trzydzieści procent jak jest pięciu kandydatów i wygrywa ten pierwszy kandydat, który uzyskał po prostu największą pulę głosów.
Nie no.
I, i potem okazuje się, że, że wola tam powiedzmy wyborców, reprezentantów danej partii z danego obszaru nie jest reprezentowana. Moim zdaniem, i też odnosząc się do tej, tego kontrargumentu, który padł dotyczący tej, tej zwykłej większości, to właśnie problem z nami jest taki, że my wierząc, że, że jakby ten, tą stabilność i uporządkowanie systemu będzie możliwe w sytuacji, w której będziemy tylko po prostu mieli tego jednego przedstawiciela, który nie będzie niósł za sobą większości, bo generalnie nie ma takich sytuacji we współczesnych, we współczesnych ustrojach w państwach demokratycznych, że ta większość jest faktycznie miażdżąca albo duża, to, to po prostu tej stabilności nie ma, bo mamy, mamy bardzo często sytuacje, zwłaszcza w, kiedy mamy ostre spory ideologiczne, ostre spory kulturowe, to nie jest nic, to jest coś, co cały czas jakby nas będzie, będzie dotykać. Nie jest, nie jest możliwe, żeby ten, taki, taka, taka osoba w warunkach nawet, no, powiedzmy, silnej władzy była w stanie zbudować szeroki autorytet społeczny. A co za tym idzie? Bez autorytetu nie ma możliwości legitymizacji szerszej. W systemie parlamentarnym, kiedy mamy te formacje, które są szerzej, które szerzej reprezentują wolę społeczną, nawet grupy wyborców, tak jak w Polsce, które mają tam powiedzmy nawet grupy wyborców pięć procent głosujących, dużo silniej ten głos wybrzmiewa, nawet jeżeli on nie jest często w praktyce egzekwowany, tak, no bo rządzą powiedzmy dwie duże partie, czy tam trzy, trzy, trzy większe partie, to zawsze ta, ten, ta, ta siła jest dużo większa.
Mhm. Jeśli nie do końca rozwijając się odnośnie tego, że prezydenci nie mają poparcia społecznego, jeśli się zależy też od tego, jak nowoczesnym systemie mówisz, jednak jeśli spojrzymy na historię Polski, na przykład taki Aleksander Kwaśniewski czy Lech Wałęsa mieli spore poparcie społeczne.
Ale cały czas ta, ta, ta siła ich głosu była mniejsza niż powiedzmy w takich, w, w takim układzie, gdzie, gdzie, ta wola, gdzie ten głos obywateli jest reprezentowany jednak nie na przykład przez sześćdziesiąt procent czy siedemdziesiąt procent, ale przez powiedzmy na dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa, tak?
W jakich to byłoby przypadkach?
No w systemie, w systemie, w sytuacji, no w systemie prezydenckim na pewno nie byłoby takiej sytuacji, dlatego że nie jest możliwością, żeby, żeby powiedzmy, yy, zakładając takie yy, statystycznie, tak, prezydent uzyskał taką większość, ale jeżeli mamy system parlamentarny, prawda, i tam wybieramy swoich przedstawicieli, to ci przedstawiciele reprezentują, jeżeli, chyba że są jakieś naprawdę wysokie progi wyborcze, albo po prostu te głosy się jakoś dzielą, statystycznie dużo większą grupę społeczeństwa niż prezydent. A i jeszcze jedną rzecz chciałem odnieść, o tym wcześniej zapomniałem. Powiedzieliście w wcześniejszej dyskusji na temat tego, że prezydent to jest ktoś, że ludzie głosują na osobę, jak jest wybory prezydenckie, a nie na partię. Problem jest z tym, że właśnie nie do końca, dlatego że jeżeli spojrzymy na przykłady Polski, to Wybory prezydenckie, mimo tego, że prezydent no, formalnie ma dużo większe niż w praktyce stosuje kompetencje, są jednak bardzo mocno, cieszą się bardzo mocnym zainteresowaniem, ale jeżeli na przykład, na przykład bardzo mnie rozśmieszały swego czasu takie sondaże, które nie było wiadomo jeszcze, jacy są kandydaci, po prostu pytano ludzi, czy popierają kandydata Konfederacji, czy kandydata Lewicy, czy kandydata Prawa i Sprawiedliwości. O, co to, o czym to świadczy? O tym to świadczy, że zdecydowana większość ludzi mimo wszystko podejmuje decyzję e, motywowany, jaką partię polityczną reprezentuje dany kandydat, a niekoniecznie jego osobistość, jego to, jak wygląda, jak się prezentuje, jakie ma, on ma sam poglądy, a dodatkowo, już ostatnie zdanie, <laughs> bardzo często ten kandydat reprezentuje po prostu poglądy tej partii politycznej. Dziękuję.
Ja się do, dorzuciłbym tego krótko, że tak, o ile wszyscy słyszeli słyszy ten żart, że gdyby PiS wystawił na wybory krzesło, to i tak większość wyborców i tak na nie zagłosowała.
No, no widzisz.
Niemniej, niemniej nie zapominajmy o tym, że w, w, akurat w tych właśnie wyborach były, były, byli ludzie, który na przykład taki Braun, spójrz na Brauna, jest bardzo kontrowersyjną osobą z, dobry, z dobrych powodów, jednak pomimo tego, że nie miał, nie miał, nie miał silnej partii w parlamencie, nie miał silnego poparcia parlamentarnego, uzyskał gigantyczne, popa- uzyskał gigantyczne poparcie. E, olbrzymie wyniki, pewnie nie zwyciężył, ale niemniej po- pokazuje to, że osobowość ma, ma nadal olbrzymie znaczenie.
Znaczy ogólnie tutaj, że tutaj państwo ogólnie nawiązuje bardzo do Hobbesa i do Lewiatana, bardzo tutaj widać to akurat, że państwo zakładają, że rzeczywiście nic się nie zmieni, rzeczywiście wszystko będzie źle i będzie naprawdę źle, że to musi być ten jeden byk, który będzie dominował jako ten Lewiatan, który będzie dominował społeczeństwo i rzeczywiście...
Się już nagadałem.
A czy to nie jest system prezydencki właśnie?
Znaczy, znaczy nie, bo to jest państwo, znaczy...
Wtedy?
To może być jakikolwiek system.
No ale chodzi o jednowładstwo takie, nie? Jak z...
Znaczy akurat w Lewiatanie to nie, nie musi być jeden władca.
No.
Musi być suweren.
Niekoniecznie.
Suweren
Powiedział,
Tak, suweren,
może być zbiorowy po prostu.
no, powiedział, że suwerennie jest system.
suweren. Ale czasami też jakby Lewiatan ogólnie bardzo dobrze się przydaje, jeżeli można powiedzieć, patrzeć na stosunki międzynarodowe, to jest jakby idealnie, ale tak patrząc powiedzmy Lockowsko, czyli tak naprawdę rzeczywiście coś się może zmienić, rzeczywiście czasami lepiej na przykład spojrzeć, rzeczywiście ludzie chcą się zmienić i rzeczywiście coś się może zmienić, na przykład ta sytuacja z obecnymi wyborami, rzeczywiście na przykład takich niektórych niezrzeszonych tak naprawdę w parlamencie, jeżeli chodzi o koalicję zarówno z prawej strony, jak i z lewej strony, na przykład powiedzmy samego Zandberga albo Brauna, którzy uzyskali razem chyba bodajże dziesięć albo jedenaście procent poparcia.
Oczywiście.
Najbliżej jedenastu.
No i jedenaście. Więc rzeczywiście ci dwóch kandydatów, którzy nie mają praktycznie w ogóle żadnych kadr, mają tak naprawdę Braun został wywalany trzy miesiące tam, pół roku temu został wywalany kompletnie z y, koalicji rządzącej, znaczy koalicji Konfederacji tak naprawdę, bo to jest tam trzy partie, ale też tam się nie będę denerwował.
Tak, tak.
Ale mam taką sytuację, że osoba kompletnie bez żadnego zaplecza, kompletnie żadnego kapitału Potrafię mi powiedzieć taki wynik, gdzie brałeś ile procent.
Dyskutowałbym, czy Grzegorz Braun, Grzegorz Braun rok temu zdobył sto tysięcy głosów w wyborach do Europarlamentu, więc akurat jego przykład jest zły, że on nie miał kapitału, on miał bardzo duży kapitał i go spożytkował właśnie w tych wyborach.
Chodzi o kapitał społecznego tak naprawdę. Chodzi, nie chodzi o sam kapitał jakby finansowy, tylko kapitał tego, że nie ma żadnych struktur, żeby tworzyć jakby te lokalne struktury, rzeczywiście tworzyć swoją partię, żeby móc, no bo sam Braun nie będzie jechał po całej Polsce, nie rozszerzał blok plakatów, no bo jednak to jest absurdalne, można powiedzieć.
Okej, ale, ale
To muszą być osoby, które są jego, jego powiedzmy zwolennikami, którzy rzeczywiście chcą, ale oni mogą na przykład nie wiedzieć. Musiałoby na przykład też być lokalne struktury, żeby, albo jakkolwiek struktury po to, żeby się móc zapisać tej partii.
Dokładnie, także, i także ci ludzie, jego zwolennicy, oni nie są jego zwolennikami y, po, po nie, z powodu jakiegoś już istniejącego bloku partyjnego, który go opiera, są zwolennikami z powodu jego osobowości.
Tak.
znaczy, znaczy akurat, nie wiem, jak się skupiamy na kazusie Grzegorza Brauna, to, to ja ten kazus bardzo dobrze znam, nie wiem, nie będę mówił dlaczego, ale e, tak naprawdę Grzegorz Braun nie mógłby zaistnieć, gdyby nie, nie zaistniał w szerszej formacji politycznej, jaką była, jaką jest do tej pory Konfederacja.
Erudycji bym wręcz powiedział.
Nie wszedłby do Sejmu, jakby startował tak początkowo, nie mógłby jako poseł robić różnych swoich, nazwijmy to, nazwijmy to dyplomatycznych happeningów i tak dalej.
Znaczy...
Co, co też pokazuje, że jakby jeżeli spojrzymy, albo na przykład Adrian Zandberg tak samo, no przecież Adrian Zandberg zdobył swoją popularność, popularność dzięki temu, że dzięki temu, że został posłem, tak, i, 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 i razem wypowiedziało się przeciwko koalicji rządzącej, na tym buncie zbudował to poparcie, na tym, na tej, na tym niezadowoleniu z powodu obe-, oceny obecnych rządów, tak? Dlatego też moim zdaniem to akurat to tak niestety, to, to niestety tak nie jest. Ja tutaj nie, też nie zgodzę się z tym stwierdzeniem, że my tutaj wychodzimy z, z, z punktu widzenia Hobbes, Hobbesowskiego, tego takiego, tej takiej negatywnej antropologii. Ja, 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 ja raczej uważam, że to jest spojrzenie po prostu, spojrzenie po prostu empirycznie, empiryczne i, i dostrzeżenie pewnych tego, że, że system, system nam niestety nie wejdzie tak, jakbyśmy chcieli zbudować domek z kart. I, i to, to, to trochę, trochę nie, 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 nie będzie tak działało. Natomiast jeszcze, jeszcze jedna uwaga, kończę już, bo ja cały czas tylko ja gadam tutaj z tej strony. No to, no to uwzględniając ten element, nie da się, się, się jednak odrzucić, że, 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 że w systemie, w systemie parlamentarnym jednak również taka okazja na tworzenie takich indywidualnych jednostek jest. No na przykład jeżeli byśmy stworzyli, uwzględnili powiedzmy system jednomandatowych okręgów wyborczych, chociaż ja nie jestem zwolennikiem, ale faktycznie pokazuje, po-, możemy zobaczyć na przykład osoby, które są bardzo, bardzo mają dużo, duży taki autorytet indywidualny w takich okręgach wygrają, mimo że nie są z nominacji partii politycznych, a w systemach parlamentarnych również taka jest okazja, bo na przykład często e, bierze się taki, takie jednostki jako liderów list, osoby, które same za sobą niosą określone poparcie. Na przykład wybory parlamentarne w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, jeśli spojrzymy na listy trzeciej drogi, bardzo dużą część osób, które te listy otwierały, to byli burmistrzowie, wójtowie, e, prezydenci, byli miast, radni, marszałkowie województw, starostowie, ludzie lokalnie znani, którzy mieli za sobą jakiś określony autorytet. I taka okazja, w dużo szerszym nawet sensie niż w przypadku wyboru prezydenc- systemu prezydenckiego, jest również możliwa. To może tutaj...
Tylko w formie pytania, bo już
Jasne.
Tak, ja do dwóch kwestii chciałem się odnieść. Tych z pierwszej tej wypowiedzi wprowadzającej. Pierwszą oto taki, zaprezentowali Państwo taki pomysł, żeby w celu lepszej kontroli obywateli nad parlamentem, nad Sejmem i Senatem, albo Sejmem, w każdym razie parlamentem, wybory odbywały się częściej, znacząco, na przykład co dwa lata. Znaczy, ja widzę tu taki problem, że otóż w Polsce, jak jednym z nielicznych zwyczajów konstytucyjnych, jest zasada dyskontynuacji prac parlamentu. No, ma ona swoją gigantyczną historię, jest jednym chyba z nielicznych który, instytucji prawa, która przetrwała tak naprawdę jeszcze z, z, pier- z czasów pierwszej R P, ale tą trwałość nie zawdzięcza tylko jakiemuś chowaniu pamiątek narodowych, tylko jednak rzeczywistemu, rzeczywistości, gdyż przeprowadzone już w części prace parlamentu nad pewną ustawą e, bardzo ciężko jest wznowić, kiedy przyjdą na to miejsce zupełnie e, nowi ludzie, gdy komisje są ponownie wybierane, e, gdy czy, czytania wchodzą ponownie i tak dalej, i tak dalej. E, no i tutaj e, ten dwuletni, e, dwuletnia kadencja parlamentu no, tworzyłaby mm, problem, dla, zwłaszcza dla projektów ustaw, które są czymś więcej niż próbką biegunki legislacyjnej, tylko właśnie na przykład projekty jakiejś e, komisji kodyfikacyjnej zgłaszane jako e, rządowe, jakieś sprawy e, kodyfikacyjne, sprawy, próby objęcia jakiejś większej materii e, ustawą, jakiejś zmiany takiej zupełnej. Mm, więc to widzę, że byłoby pro, e, problematyczne i dlatego chciałbym e, dowiedzieć się, jak chcieliby Państwo temu e, zapobiec. Natomiast drugą kwestią też, która pojawiła się właśnie w tej e, wypowiedzi wprowadzającej, są e, silne uprawnienia właśnie e, głowy państwa na, na wypadek kowida, wojny, jakieś stany nadzwyczajne. No, w Polsce e, w tym momencie takie